Kolejną taką lekcją historii było to, co mogliśmy czytać, a czytaliśmy to też zapartym tchem. Mówię tu o przedrukach z paryskiej kultury, tam gdzie rodziła się też taka nowoczesna polska myśl polityczna. Dzisiaj warto przytoczyć słowa Juliusza Mieroszewskiego, który uczył nas realizmu politycznego i to są słowa z roku pięćdziesiątego pierwszego, ale zauważcie, jak one brzmią aktualnie i dedykuję te słowa dzisiejszym naszym głównym oponentom. Kraje naszego regionu, to jest rok pięćdziesiąty pierwszy, takie jak Polska, Czechosłowacja czy Rumunia, mogą odzyskać i utrzymać byt niepodległy tylko w ramach innego systemu politycznego niż ten, który obowiązywał w Europie do września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Jest oczywiste, że żadne z małych i średnich państw tego regionu nie ma dość siły, by bronić skutecznie swej niepodległości. Kraje tego regionu mogą odzyskać i utrzymać niepodległość jedynie w ramach europejskiego systemu federalnego. W każdym innym systemie, choćbyśmy nawet czasowo niepodległość zdobyli, w chwili kryzysu sami nie zdołamy jej obronić. Całkowicie zawiodły wszystkie półśrodki, jak na przykład sojusze, gwarancje, pakty o nieagresji, koncepcje Międzymorza, które nie dały nam nic prócz zawiedzionych nadziei i klęski wrześniowej. Trzeba być głuchym i ślepym, żeby dążyć do odbudowy małych i średnich pseudomocarstw, króliczego nacjonalizmu i politycznej głupoty. To są... Te słowa mają sześćdziesiąt lat, ale my dzisiaj przecież wiemy, być może ja, jak nikt w Europie, że na tym pasie ziemi między Bałtykiem a Morzem Czarnym nikt nie będzie bezpieczny, jeśli nie będzie uczestniczył w ugruntowaniu cywilizacji Zachodu na całym kontynencie europejskim, włącznie z tym pasem. Chcę to dzisiaj bardzo wyraźnie podkreślić, ponieważ idziecie do wyborów, tu zwracam się do liderów naszych list, do Parlamentu Europejskiego, po to, aby po raz kolejny definitywnie rozstrzygnąć, że miejsce Polski jest na Zachodzie, nie na wschodzie politycznym i nie pomiędzy Zachodem a Wschodem. Dzisiaj jesteśmy uczestnikami kluczowej dla przyszłości naszych pokoleń debaty Trzeba odrobiny cierpliwości i przenikliwości, żeby zrozumieć, na czym polega ta pozornie nieczytelna różnica między Platformą Obywatelską a PiS-em, jeśli chodzi o przyszłość Polski w tym kontekście geopolitycznym. A ta różnica jest kluczowa i od tego, co wybierzemy jako Polacy, będzie naprawdę zależało bezpieczeństwo przyszłych pokoleń. Ona polega na tym, że my, idąc za tą światłą myślą Juliusza Mieroszewskiego, my zrozumieliśmy, że żeby Polska stała się częścią Zachodu, musimy o tym mówić i musimy to robić. Musimy odrzucić pokusę takiego durnego myślenia o polityce, które polega wyłącznie na chcieństwu, na fałszywym ocenianiu własnych możliwości i na narażaniu współobywateli na przygody, które są efektem niedojrzałości politycznej i nieprzemyślanych doktryn politycznych. Nie można ugruntować Polski we wspólnocie Zachodu, a więc nie można uczynić Polski naprawdę bezpieczną. Nie można zagwarantować naszym dzieciom i wnukom bezpiecznej przyszłości, jeśli będzie się nieustannie kwestionowało obecność Polski w realnie istniejących strukturach Zachodu. Nie można łudzić Polaków i Europejczyków z tej części Europy wizją Międzymorza, to znaczy jakiegoś fikcyjnego aliansu państw, które nawet prowadząc wspólną politykę nie były w przeszłości i nie będą w przyszłości w stanie sprostać wyzwaniom, jakie stawia przed nami świat współczesny. To być może nie jest łatwa prawda dla tych, którzy są zakochani w mitach przeszłości, ale trzeba tę prawdę dzisiaj bardzo wyraźnie i mocno powiedzieć. Polska między Niemcami a Rosją, Polska między Wschodem a Zachodem jest Polską narażoną na utratę niepodległego bytu. Polska niepodległa to Polska w Unii Europejskiej, to Polska w NATO, to Polska aktywnie działająca na rzecz integracji Europy, a nie dezintegracji Europy. I to wszyscy muszą wreszcie zrozumieć.